Witam, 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 ukochane dzieciaczki. To znowu ja, profesor. I bardzo się cieszę, że mogę wam coś opowiedzieć, bo dzisiaj powiem wam jedną ciekawą rzecz. E, ale teraz chciałem was zapytać, jak się czujecie? Czy jesteście w, w dobrym zdrowiu? Czy macie e, porządek w mieszkaniu? Bo wiem, że teraz rodzice e, chyba często za wami sprzątają. Ale najważniejsze, żebyście słuchali swoich rodziców, bo przecież wiecie, że Pan Bóg tego chce. I chciałem wam też powiedzieć, że tęsknię za wami i bardzo chcę jak najszybciej was zobaczyć. I mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy i będziemy mogli się przytulić i przybić piątkę, a nawet dwie, trzy. E, I teraz chcę wam właśnie opowiedzieć to, co chciałem. E, mam nadzieję, że lubicie smaczno zjeść, bo ja bardzo lubię. I jeszcze bardzo lubię, jak jedzenie jest ugotowane w takim fajnym garnku. To jest garnek z gliny. I taki garnek, żeby zrobić, to musi jeden człowiek bardzo fajnie, bardzo mocno popracować, bo żeby zrobić taki garnek, to trzeba mieć zaangażowanie w swoją robotę. I takie garnki robią garncarze. One muszą być bardzo, bardzo e, skupieni na swojej robocie, e, bo jeżeli coś pójdzie nie tak i coś się złamie, to muszą przerabiać od samego początku. I właśnie Pan Bóg jest naszym garncarzem i On zrobił wszystko z jednego razu i bardzo fajnie. Pan Bóg stworzył nas, żebyśmy mogli Mu służyć. I teraz jesteśmy tutaj po to, żeby chwalić naszego Pana, że jest naszym garncarzem. A dzisiaj na szkółce usłyszycie jeszcze jakąś historię o garncarzu. Także życzę Wam zdrowia, wszystkiego najlepszego. Pa!
Dawno temu, jeszcze zanim urodził się Pan Jezus, w Jerozolimie żył pewien człowiek, który był prorokiem. A prorok to taki ktoś, kto słucha Bożego głosu i przekazuje ludziom jego przykazania. Tym prorokiem był Jeremiasz. Rodzina Jeremiasza służyła Bogu w świątyni w Jerozolimie. Jeremiasz dorastał, ucząc się o Bogu i kochając Go.
Pewnego dnia Bóg powiedział do Jeremiasza: wstań i idź do domu garncarza. Tam dam ci usłyszeć moje słowa. Nazywam się Jeremiasz. Bóg wysłał mnie do ciebie, żebym zobaczył, jak pracujesz. Garncarz wziął odmierzoną porcję gliny i zaczął ją starannie wyrabiać. Potem usiadł przy kole garncarskim i zaczął pracować. Jeremiasz był bardzo zaciekawiony. Glina zaczynała przybierać kształt naczynia. W pewnej chwili Jeremiasz zauważył, że coś poszło nie tak. Och, tak mi przykro, powiedział. Nic się nie stało, odpowiedział garncarz. Naprawię to szybko. Jeżeli ścianki są za cienkie albo coś się popsuje, jak teraz, naprawiam to. Czasami naczynie jest potem nawet mocniejsze. Mogę nadać glinie kształt, potem ten kształt zmienić, aż będzie takie, jakie chcę. Zawsze staram się zrobić coś najlepszego. Kiedy garncarz był już zadowolony, odłożył naczynie do wyschnięcia. Jeremiasz dowiedział się, że może to potrwać nawet kilka dni. Miał też okazję oglądać inne naczynia, które zrobił garncarz. Czasem były one bardzo podobne, a czasem bardzo różne, ale nie było dwóch identycznych. Garncarz wytłumaczył też, że naczynia, żeby były użyteczne, muszą zostać wypalone w specjalnym piecu w bardzo wysokiej temperaturze. Potem można je pomalować jeszcze specjalnymi farbami i po drugim wypale, kiedy piec już ostygnie, można wyjąć je i są gotowe do użycia.
Mam nadzieję, że obserwowałeś uważnie moją pracę i teraz już wiesz, dlaczego Bóg kazał ci tutaj do mnie przyjść. Do zobaczenia. Cześć dzieciaki, chciałam wam wyjaśnić, dlaczego Pan Bóg kazał Jeremiaszowi pójść do garncarza. To miała być dla niego taka nauka, w której on zobaczy, że Bóg jest jak garncarz, a Jeremiasz, jego ludzie są jak glina. U garncarza Jeremiasz zobaczył, jak z kawałka gliny garncarz kształtuje naczynie, które potem może być używane. I podobnie Pan Bóg może nasze życie tak formować, żebyśmy się stali takimi osobami, jakimi On chce, żebyśmy byli. Pamiętacie w naszej historii, coś tam się temu garncarzowi nie udało, coś tam mu wyszło krzywo, ale powiedział do Jeremiasza: nie przejmuj się, to nie problem, mogę to naprawić. I powstało całkiem fajne naczynie, nic się nie zepsuło. Jeremiasz zrozumiał, że w naszym życiu też czasami zdarzają się jakieś potknięcia, jakieś problemy i Bóg potrafi to naprawić. Czasem możemy coś przeczytać mądrego w Bożym Słowie, czasem mogą nam o tym powiedzieć rodzice. Najważniejsze, żebyśmy byli uważni i chcieli się od Pana Boga uczyć. Jeremiasz zauważył też, jak oglądał naczynia garncarza, że pomimo tego, że wszystkie były zrobione z tego samego materiału, z gliny, wszystkie zostały zrobione przez tego samego garncarza, ale każde z nich było trochę inne. Żadne nie było takie same. Niektóre służyły na przykład jak kubki do picia, niektóre jak wazoniki, niektóre jak sitka. Podobnie Pan Bóg z naszego życia, czyli tak, z takiej gliny, jaką jesteśmy, nas tworzy. I wszyscy jesteśmy inni. Nie ma dwóch takich samych osób. On ma taki plan, żebyśmy byli tym, kim On chce, żebyśmy byli. Każdy jest stworzony indywidualnie i każdy ma jakieś swoje własne zadanie. Na koniec Wam powiem i Was zachęcę, żebyście byli taką gliną, z którą fajnie pracuje się garncarzowi, bo gliny potrafią być łatwiejsze i trudniejsze. I chciałam Wam zachęcić, żebyście byli takimi osobami, które szukają Pana Boga i chcą, żeby On, tak jak garncarz tworzy garnki, żeby Pan Bóg tworzył ich życie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.
Cześć, a na koniec chciałam Wam pokazać, że możecie się w garncarza pobawić też w domu. Musicie zrobić tylko taką domową glinę. Będziecie potrzebować szklankę mąki, szklankę soli i pół szklanki wody. To wszystko wrzucamy do miski, najpierw suche. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Potem wodę. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Ugniatamy, ugniatamy. I otrzymujemy domową glinę. Z takiej masy możecie zrobić co tylko chcecie. Ja na przykład zrobiłam taką miseczkę. Zrobiłam kulkę. Potem z tej kulki zrobiłam placek. Coraz cieńszy placek. Można użyć wałka do rozwałkowania. Mój placek jest już gotowy. Mogę go ozdobić, tak jak tutaj. Ozdobiłam go takimi gwiazdkami. Tutaj ozdobię go samolotami. Możecie odcisnąć co tylko chcecie, co macie w domu. Potem potrzebujemy miseczkę. Do tej miseczki wkładamy kawałek folii i układamy nasz placek, żeby on nabrał takiego kształtu bardziej miseczkowego. I nasza miseczka jest już gotowa, wystarczy ją tylko wysuszyć. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam przyjemnej zabawy. Cześć!
Cześć! Zaśpiewamy dzisiaj z wami piosenkę Bohater. To jest piosenka o tym, jaki jest dla nas Pan Jezus, kim On może dla nas być. Dołączcie do nas.